Po prostu dzień dobry pana i pana.
A myślałem, że pan chce coś innego.
Dzień dobry. Witam serdecznie. Z kim ja mogę rozmawiać tutaj decydującym?
Decydującego nie ma.
No i właśnie, że pan jest. Chciałbym pana dane prosić, bo będę zawiadomienie składał.
Nie ma decydującego.
Toyota ZS 310 XC.
Witam.
Maseczka, proszę ubrać.
Proszę pana, już panu powiedziałem coś na ten temat. Ja chcę pana dane personalne.
Ale tu należy ubrać maseczkę.
Tak, proszę pana, chcę pana dane personalne. Pan, nie wiem, czy pan wobec mnie nie, proszę pana, jest zabezpieczony monitoring właśnie ze sklepu, także będziemy inaczej rozmawiali, tak.
Przedstawiałem się panu chyba, nie? Przedstawię. My też właśnie zabezpieczyli.
Proszę pana, chciałem panów dane, ponieważ żeście się nawet nie przedstawili, nie podaliście żadnych zarzutów, niczego.
Podjechał sobie pojazd Toyota listonosz 50 ZS.
A dwa, panowie sobie zdajecie sprawę, że było naruszenie nietykalności cielesnej właśnie przez pana, między innymi.
Toyota stroną W drugą stronę też ja też.
Mamy świadków, tak, z drugą stronę oczywiście, wszystko jest nagrane, mam świadków.
Dobrze, wszystko sobie podpiszę spokojniutko.
Jest pan taki mądry, więc zobaczymy, jaki będzie pan mądry.
I rejestrowała pełną osobistą. Bardzo proszę, żeby mogło sobie sfotografować
Dobrze pan wie, jak było.
Szef będzie jutro.
Dowód żaden problem.
Dopiero kiedy... Nieważne, proszę pana, ja chcę pana dane.
W pewnym momencie podszedł do mnie, który uznał, że poczułem się zagrożony.
Będę składał zawiadomienie, ma pan taki obowiązek.
Pan przedstawił.
Jest pan funkcjonariuszem publicznym. I bardzo o to proszę.
Cześć, Arek.
Przede wszystkim.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tylko chciałbym panu powiedzieć, że w trakcie interwencji pan uciekł.
Proszę pana, nie było żadnej interwencji.
Nie było.
Macie przecież swoje nagranie. Dlaczego nie przedstawicie? Więc wy żeście się nawet mi nie przedstawili.
Mamy, wszystko mamy.
Żeście powiedzieli tak, na cały sklep jeszcze. Ten pan się darł. O, to Cukrowski, nagrywaj go. Tak było? Tak było. Rzucił mi pan jakieś pismo i co?
Nagrał pan.
I pan pójdzie z nami. Ja mam i z wami robię zakupy. Przepraszam, tak się to nie będzie odbywało.
Ale ja z panem już nie rozmawiam, ja z panem skończyłem.
Nie. Więc ja tylko chcę pana dane. Chcę tylko pana dane personalne.
Proszę, a ja panu się przedstawiłem, mógł pan słuchać lepiej.
Nie przedstawił mi się pan, proszę pana.
Ja nie wiem, w jaki sposób, po co pan teraz do nas przyszedł.
Nie przedstawił mi się pan, ponieważ ma pan nagranie, w którym pan mi się w ogóle nie przedstawił.
Będzie, proszę pana, będzie on przełożony, proszę
Ma pan nagranie z całego zdarzenia.
Będzie
Proszę
przyjść w
sąd.
pana, nie przełożony, tylko ja chcę teraz, i to jest pana obowiązek, w tej
sądzie. Pan sobie dopisze.
Posłuchaj, spotkamy się w sądzie.
chwili chcę pana dane. Nie, proszę
Tam pan...
Tak, i będę wyjaśniał.
pana, ja chcę dzisiaj, bo ja chcę zjechać, właśnie złożyć zawiadomienie na policję, ja potrzebuję wasze dane personalne.
Trzeba było poddać się kontroli.
Trzeba było się najpierw przedstawić, proszę pana.
To oni ustalą, kto przyjedzie, kto
Kolega
Przede wszystkim trzeba było się przedstawić.
przyjdzie.
Nie, ja teraz chcę pan, nie wyjdę stąd, dopóki nie dostanę państwa danych.
Przedstawiłem się. Ale ja się przedstawiłem panu.
Nie przedstawił się pan, więc proszę mi się jeszcze raz przedstawić.
Teraz to się...
Proszę pana, nie muszę teraz,
Nie musi pan.
Jak nie muszę?
nie ma.
A dlaczego nie?
<laughs> Proszę pana, jeżeli podejmuje pan w stosunku do mnie czynności, to przede
Ale w tym momencie nie podejmuję.
Ale to nie podejmujemy do pana
wszystkim powinien pan się przedstawić,
Ale ja nie
czynności.
wylegitymować.
podejmuję teraz. Rozumie pan, ja czynności skończyłem.
Ale pan podejmował pan czynności i ja nie wiem, jak pan, ja nie znam pana personalnie, ja nie wiem, czy pan jakimś przebierańcem jest, ja nie wiem, kim pan jest.
Skończyłem. Nie, tu tego nie było. Tu pan Cukrowski nie podpisał.
I tego nie podaruję.
Dlatego pan nie podpisał, właśnie
Nie podpiszę wam niczego, ja chcę wasze dane.
wszystko przygotowujemy
Ale dam
Czy to jest jasne?
w sądzie i się spotkamy w Policach.
pan dostał, także...
Panowie, czy wy mnie rozumiecie? Czy ja mówię po niemiecku?
Ale pan mi przeszkadza teraz.
Może po szwedzku z wami porozmawiam.
Pan mi przeszkadza, jestem pracodawcą.
Proszę pana, ja chcę od pana dane personalne. Czy pan mnie słucha?
Ja się panu przedstawiłem. W jakim celu pan chce teraz?
Nie, nie przedstawił.
W jakim celu?
Będę składał zawiadomienie na policję.
Bardzo proszę.
Trzeba było zapisać, jak kolega mówił.
Tak, albo słuchać.
Proszę pana, przecież wy macie nagranie, puśćcie to nagranie, które macie.
Słuchać, a nie krzyczeć.
Wy żeście na cały głos darli się Cukrowski, to Cukrowski, nagrywaj go.
Skąd ja mam wiedzieć, jak pan się nazywa? Ja pana poznałem.
Człowieku, masz to nagranie, masz to nagranie, poznałeś mnie, dobrze.
Ja pana poznałem. Proszę pana, po co Panu dane No to skoro nie mogę panu jeszcze raz, ja nie muszę, proszę pana.
Nie, ja nie będę z panem dyskutował. Ja chcę pana dane personalne. Musi pan, jest to pana, ja teraz pana informuję, bo ja pana nagrywam.
Ja wiem, że i nagrywa, ja się świetnie stosuję.
Jest to pana obowiązek. Na moją prośbę prowadził pan wobec mnie interwencję.
Proszę pana. Prowadziłem, tak jak pan powiedział.
Prowadził pan, nie przedstawił mi się pan.
Prowadziłem. Tak jak pan powiedział.
Nie przedstawił mi się pan, ma pan to nagrane na swojej kamerze.
Ale proszę pana, ale mogę skończyć teraz, co się powiedzieć już?
Więc proszę mi udostępnić swoje dane. Niech proszę na mnie nie krzyczeć, proszę mi udostępnić swoje dane.
Ja nie krzyczę, tylko proszę pana, dla pana.
Czy to jest takie trudne? Przepraszam, jest pan funkcjonariuszem czy nie?
Dla pana.
Pracuje pan tutaj czy nie?
Nie, nie pracuję.
Nie pracuje pan? To co pan teraz tutaj robi?
Hobbystycznie.
Co pan teraz tutaj robi? Pan się nagrywa, idzie pan teraz świat, już pana ludzie oglądają.
Się pan zrobi. Bardzo mnie to cieszy. Proszę pana.
Nie wiem, przepraszam, jest pan funkcjonariuszem czy nie? Proste pytanie.
I prosto.
Jest pan teraz funkcjonariuszem czy nie?
Ale co pan ode mnie chce? Co pan chce ode mnie?
Pytam się, jest pan funkcjonariuszem?
Ale przecież pan dobrze wie.
Chcę pana dane.
Ja panu się przedstawiłem.
Nie przedstawił mi się pan.
Czy teraz prowadzę jakieś czynności w stosunku do pana?
Proszę pana, prowadził pan czynności, a ja chcę ustalić pana dane, ponieważ chcę złożyć zawiadomienie na policję i do prokuratury.
Czy teraz prowadzę jakieś czynności? Czy teraz przyjdzie, wejdzie mój przełożony, będzie pan z nim rozmawiał, będzie pan składał skargi, wnioski.
Rozumie pan? Nie będę... Nie, proszę pana. Pan prowadził czynności, ja wymagam od pana pańskich danych
Tak pan nie będzie pojęcia pan robić.
Proszę tu, mundur jest numer 08.
osobistych. No i bardzo. Czy mogę jeszcze prosić kawałeczek karteczki? Nie. Dobra, to ja sobie zapiszę, okej.